Małgorzata Strękowska-Zaremba, Wakacyjne podróże. Od samego rana tata, Olek i Ada planowali podróże wakacyjne. Zapomnieli o porannym myciu, a nawet o przebraniu się z piżam. Gdyby nie mama, zapomnieliby też o śniadaniu. Szczęśliwie mama przypomniała im o wszystkim. Gdy byli już umyci, przebrani i najedzeni, wyjęła z szafy wielki globus i postawiła go na podłodze. Teraz możecie podróżować palcem po całym świecie. Super, ucieszył się Olek. Bez namysłu zakręcił globusem. Fru! Gdyby kula ziemska obracała się tak szybko, wszyscy dostalibyśmy kręćka jakiegoś lub co najmniej zadyszki. Przed oczami Olka, Ady i taty mknęły kontynenty. Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Afryka, Europa i zaraz Azja i Australia. Tu jedziemy. Palec Olka zatrzymał się rozpędzony na malowanym globusie. Australia, Sydney, niezłe miejsce, będzie fajnie. W Australii są kangury i koale. W Sydney chciałbym zobaczyć gmach filharmonii, wtrącił tata. A będzie tam gmach naszego przedszkola? Spytała Ada. Olek spojrzał na siostrę z politowaniem. Przecież nikt nie podróżuje do przedszkola, które jest kilka metrów od domu. Zakręć drugi raz. Jego palec wskazał państwo leżące w Ameryce Południowej. Brazylia! Dobry wybór, pochwalił tata. Są tam wspaniałe plaże. Chętnie poleżałbym sobie, przeciągnął się leniwie. Może i ja zaproponuję podróż? Mama zajrzała do salonu. Chciałabym pojechać z wami do Indii. Zawsze interesowała mnie Azja i jej kultura. Chociaż Afryka też jest ciekawa. No pewnie, jedziemy do Kenii, do parku z dzikimi zwierzętami. Zobaczymy słonie i żyrafy, zawołał Olek, ożywiony wizją spotkania dzikiego słonia, a może i lwa. A będzie tam nasz park? Nieśmiało spytała Ada. Wszyscy spojrzeli na nią, jak na przybysza z kosmosu. Nasz park będzie czekał na ciebie tutaj w Polsce. Teraz ja wybieram, powiedział tata. Energicznie zakręcił globusem. Niebieski kolor oceanów i mórz zmieszał się z zielonym, żółtym i brązowym kolorami kontynentów. Adzie aż kręciło się w głowie. Świat na globusie obracał się tak szybko. Co będzie, jeśli palec taty trafi na głęboki ocean? Nie chciałaby spędzić wakacji na oceanie. Tam już z pewnością nie ma znajomego parku, ni przedszkola, ani placu zabaw z dużą okrągłą piaskownicą. Stany Zjednoczone, Waszyngton, zakomunikował tata. Jest tam plac zabaw? Spytała Ada. Naszego nie ma, ale są inne. Jest za to biały dom i... Ale naszego domu tam nie ma, przerwała tacie Ada. Ja nie mogę. Chcesz jechać na wakacje, czy nie? Zniecierpliwił się Olek. Chcę, tylko nie tak daleko, bąknęła Ada. A gdzie? Wybieraj, podsunął jej globus. Ada zamknęła oczy. Niech los zdecyduje, pomyślała i dotknęła palcem globusa. Tu.
Cała rodzina wbiła wzrok w miejsce, które wskazał palec Ady. Mama i tata pierwsi gruchnęli śmiechem. Europa, Polska, Warszawa, podsumował Olek. Ada westchnęła z ulgą. Jak to dobrze, że zdała się na los szczęścia. W Warszawie jest jej przedszkole, i dom, i park, i znajomy plac zabaw. No i tuż pod Warszawą mieszkają ukochani dziadkowie. Co ważne, ich dom stoi w pobliżu lasu. Pojedziemy do babci i dziadka. Tam są bociany, dzięcioły, są kukułki, żabki, biedronki, ślimaki i pszczoły, zachwalała Ada. Mrówki, komary i muchy, dorzucił ponuro Olek. Ale już po chwili śmiał się tak jak tata i mama. Nawet napad komarów nie odstraszyłby ani jego, ani Ady od podróży do dziadków. Podpatrywanie ptaków w towarzystwie dziadka, który zna setki ciekawostek o zwierzętach, to był najlepszy z wakacyjnych planów.